Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w stu dzieciakach challenge. Tak, jesteśmy u naszej Arii i pewnie, jak dobrze pamiętacie, to w ostatnich odcinkach trochę nam dzieci przybyło, więc dzisiaj no raczej z pewnością będziemy się <laughs> zajmować tymi dziećmi. Ja bym chciała bardzo, żeby nam y, nastolatkowie pomogli, tylko ja widzę, że ty jesteś chyba chorusia. Ojojoj, ale jesteś chorusia. Zaczynamy tam, gdzie ostatnio zakończyliśmy nasz odcinek, który był już dosyć dawno, chyba z dwa tygodnie temu. No ostatnio jest mi coraz ciężej nagrywać i, i po prostu no tak wychodzi. Jestem na leczeniu izotekiem, niestety dosyć źle na mnie on wpływa. Już jesteśmy przy końcówce leczenia, także wiecie, ja drugi raz jestem na izoteku, ale teraz jakoś chyba ciężej przychodzę. Albo po prostu nie pamiętam, jak już przechodziłam za pierwszym razem. No jest mi ciężko. No ale wracamy tutaj do naszej Arii. Ja już się troszeczkę wytłumaczyłam, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Chodź tutaj, moja droga, może najpierw sobie, nie wiem, zjesz? Chodź, bo jest dosyć późno, jest dwudziesta druga. Weź sobie resztki. Chodź. Chodź, weźmiesz sobie resztki, a ty, Aria, no tak, pisaliście w ogóle mi, że mi kupiła łóżko, które ma dziesiąty poziom energii. A ono jakie ma? Bo tak, ja je wzięłam, bo jest ładne. <laughs> Co nie? Także, a, piąty poziom. No okej, dobra, to weźmy sobie jeszcze tylko wpiszemy koda na obiekt, na przesuwanie obiektów. No i dobra, weźmiemy sobie jakieś najlepsze łóżko na świecie, tylko takie ja bym chciała, żeby było mimo wszystko ładne. Mm, jest to takie ładne i to jest na dziesiątym coś, ale tak mi się nie podoba. To mi nie będzie pasować. <laughs> No właśnie, teraz widzicie, jaki ja mam problem. Może takie coś, ale ono przez ścianę tutaj przychodzi, widzicie? Fajne łóżko, ale... O, to będzie fajnie wyglądać. Bardzo mi się podoba. Nawet nie wiem, czy ten spód byśmy nawet taki kolor zostawili. Aha, bo tutaj tak... O, ten jaśniusieńki jest śliczny. Dobra. Jejku, tutaj też są piękne kolorki. <gasps> O nie. Dobra. Dobra, na razie tak to zostawimy. Czyli nasza Aria będzie się w końcu wysypiać, z czego wszyscy będziemy się cieszyć, nie będzie spała tutaj. Mm, no. <laughs> Okej. Nie wiem, czy tutaj sytuacja chyba jest opanowana. Chodź tutaj spać, a ty chodź sobie coś zjeść. Zostaw te dzieci, zjesz sobie. Myślę, że weźmiesz sobie też jakieś lekarstwo, no bo co zrobisz, jak nic nie... Nie, teraz dobrze wyglądasz. Dobra, chyba wyzdrowiałaś, sama z siebie wyzdrowiałaś, no. O nie, o nie. Dzieci nam rosną. Niedobrze. O Boże. To będzie straszne.
O, dobra. No okej. Będzie dobrze. <laughs> Chyba. Dobra, umyjesz się u góry. Chodź tutaj, skorzystać nie musisz, ale możesz się wykąpać. No kliknęłoby się w to, co? <laughs> Weź sobie prysznic. Okej, fajnie. I pójdziesz spać. Dobra, tutaj... Czemu ty nie śpisz? Chodź tu spać. Olej to. A ty? Co ci się dzieje? Aria. Aria... Boże święty. Zostaw to dziecko. Zostawisz to dziecko? Nie? Zaciąłeś się, tak? Chcia- chciałeś być dobrym blatem, ale no. Zostaw to dziecko. Spać idź. Nie no, zostaw to dziecko. <laughs> O Jezu. Chodź tu spać, a Aria się zajmie, pomimo, że już ledwo zipie. Sprawdź, jak się ma małe dziecko. Dobra. Damy radę. Damy radę jakoś, prawda, moi drodzy? Jakoś sobie poradzimy z tym. O nie, małe dzieci płaczą na dole. A ty co? Co ty robisz? Gdzie ty idziesz? A wyspałaś się? A, wyspałaś się, dobra. Okej, szybko. Dobra, ty kładziesz tego malucha do spania, dobra. No to on pójdzie sobie spać, super. No i lecimy teraz na dół i zobaczmy, co tu się dzieje. Okej. Mm. Opieka nad dzieckiem, zmień brudną pieluszkę, więcej opcji, zatrudnij opieka, zmień brudną pieluszkę, zdobyto odczucie, ty nie płaczesz, ty też jesteś brudny, strasznie brudny, ojejku, dobra, ale najpierw zajmiemy się tutaj naszymi noworodkami, a później niemowlakami i tak po kolei, na razie sobie tutaj śpią. No, okej. Ogarnęłaś temat, dobra. O nie, dziecko płacze, dziecko płacze, dobra, wiecie co zrobimy? Oczywiście opieka nad dzieckiem i super skuteczna opieka. No, tak będzie najlepiej, myślę, najbezpieczniej po prostu dla naszych dzieci, <laughs> żeby im się krzywda nie stała tutaj. Jejku, jaka zmęczona, no ale ogarniesz jeszcze tego bobaska i już będzie wszystko w porządku, prawda? Ale śmierdzi jeszcze dziecko, może je umyj. Mm, wykąp. O Boże, dziecko płacze, nie. Dobra, Aria, nie zacinaj się, proszę, proszę, ja ciebie. Dobra, ty jesteś głodny. Ty głodne dziecko jesteś. Więcej opcji, zatrudnij, bla, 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 opieka na karm, karm z buteleczki. Tylko wykąpiesz tutaj dzidziusia i będzie dobrze, prawda? Dobra, ja jeszcze bym zobaczyła, tak, ty masz problem z towarzystwem, tak? Hmm, dobrze, dobrze, ale ja bym chciała, jest pierwsza w nocy. Wiesz co, ty byś mogła jeszcze iść spać. Chodź tutaj spać, dobrze jakbyś się wyspała. No jest piątek, więc do szkoły na pewno sobie pójdzie. Mhm. No ale kurczę, no. Niby umyła dziecko, a dalej jest brudne. Nie rozumiem, co, zakłada stare pieluchy dzidziusiom? Chyba tak. No nie wiem. W każdym razie. Zobaczymy. No. Dobra, tutaj też trzeba dowiedz się, w czym tkwi problem. Chodź tu. O nie, to jest głodne. Eee, Nie, ona zaraz odleci. O nie, najgorzej. Najgorzej, Aria. Ale myślę, że wasz pomysł y, osóbki, która napisała w ogóle w komentarzu o tym łóżku, to będzie najlepszy pomysł, jaki w ogóle tutaj się pojawił w ostatnim czasie. I będzie po prostu lepiej, nie? Bo się będzie wysypiać dziewczyna. Dobra, już? Ocknęłaś się? Aria. Przy pampersie jeszcze w dodatku, bidulka. A biedna. No, ocknij się, proszę. Dobra, ja ją zresetuję. Ona już się powinna dawno ocknąć. I chodź tu. Opieka nad dzieckiem, przewiń, nakarm, karm z butelki. No, nakarmisz? Nakarm ładnie. Dobrze. <laughs> Nie! Dobra, więcej opcji, opieka, nakarm, karm. Jeszcze bym chciała tamtego maluszka przewinąć, wiecie? O, tutaj tego bąbelka, żeby tak nie śmierdział. Więcej opcji, opieka, przewiń. Może to wystarczy, nie? Dobra, no chyba już nie beczą. <laughs> Nie, Aria. O nie. Dobra, on... Serio? Gadać ci się chce. No rany kogutka. Dobra, ja poproszę córkę, żeby go przewinęła. Obudź, chodź tu. Nie, dramat. To jest straszna sytuacja, naprawdę. To jest coraz trudniejsze wszystko. Okej. Pogadałaś już z dzieckiem? <laughs> Nie, idziemy skorzystać sobie z toalety. Tak się nie da po prostu. Ja mam nadzieję, że te dzieci w końcu dorosną, bo to jest... No, no obudź. A się drą. Nie mogą sobie same ze sobą pogadać. <laughs> Wiecie, swojemu. Nie, tutaj zmień brudną pieluszkę, dobra. O, jeszcze się zepsuło, o nie. Obudź dziecko. Obudzisz? Obudziłaś? No on, o jest, dobra. I teraz ja bym ciebie poprosiła o opiekę nad dzieckiem, postarz, podnieś, bla, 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 bla. Przewiń. Przewiń dziecko, proszę cię. A ty, Ario, idź spać, wykorzystaj ten moment. Dobra. Okej. Przewiniesz? Proszę. Przewinęłaś? Przewinęłaś. No i pięknie, cudownie. Możesz y, posadzić Agnieszkę tutaj. Powrotem. Dobra, ktoś tam nam przyjdzie tutaj oczywiście posprzątać, także spoko, ja się nie martwię. Weź sobie resztki, okej. Ja boję się, że ja zaniedbam w ogóle ich naukę tutaj. Tak się nie da żyć. Naprawdę. Tak się nie da żyć. Okej. Okay. Co mi chcesz? Odeślij do szkoły, dobra. E, okej. No to idź spać. Nie wiem. Nie wiem, idź spać. Jeszcze będziesz musiała ponaprawiać rzeczy. Przecież to dziecko dobrze się ma. Zostaw je w spokoju, idź spać. Jezu, ona jest cudowną matką. Naprawdę, naprawdę ona jest przecudowną, przewspaniałą mamusią. Jezus Maria, ja nie wiem, ile razy ona już padła w tym odcinku. Ucz się pilnie i ucz się pilnie. Muszę was wyprowadzić. Nie! <laughs> Znowu mecz.
O Jezu, to jest najtrudniejszy challenge świata. Teraz, tak. Gorzej byś nie mogło. <laughs> Idź spać. Ze szkoły problem na sprawdzianie. Leo został przyłapany na szukaniu w telefonie odpowiedzi do sprawdzianu. Trafił do gabinetu dyrektora. Niech jeszcze raz napisze sprawdzian bez telefonu. No i dobrze, no, no, no. Jezu, niech sobie napisze chłopak, no. Dajcie mu drugą szansę. Okej, dzieci śpią. Ja mam nadzieję, że tutaj mi nikt nie umrze. Dobra. No tu jest sytuacja taka, a nie inna przy tym maluszku. Hmm. A on umie chodzić w ogóle? Wiecie co, ja sobie go pozwolę obudzić. Nie będziemy czekać. Mm, tak, jak u ciebie poruszanie się na drugim poziomie, wiesz co, to weź to układaj. Rachunki, ale dobra, mamy hajsu, jak ta lala. Także dobrze. Dobra, to ty byś sobie układał, żebyś mógł po prostu na parter schodzić i sobie iść jeść. Mm, ty, dziecko, też jesteś głodny. Nie, Aria, ty się nigdy nie wyśpisz. Jezu, jak ja cię współczuję. Nie reaguj, nie reaguj, proszę, ja ciebie... <laughs> Nie wiem, ja myślę, że ja powinnam dla tych noworodków dać osobny pokój. Albo je zamknąć w piwnicy. <laughs> Naprawdę. To jest straszna sytuacja. Ona, wiecie, ona jest tak już nieprzytomna, że ona mdleje w łóżku. Mdleje mu w łóżku dziewczyna. No ale co zrobi? <laughs> O Jezu. Algar Morello dzwoni, by pogadać. Jasne. Dobra, dzieciaki za ile wracają? Muszą matce pomóc. Jejku, dobrze, że ma, możemy mieć pana do sprzątania, naprawdę, bo byśmy już nie dali rady. Dobra, trzeba ją zresetować, no bo cóż, taka situation, taka situation. Okej, super skuteczna opieka chociaż na jednym dziecku. Zawsze to coś i dowiedz się, w czym tkwi problem. Tu dziecko nam umrze. Niedobrze. Jezus Maria. Chodź tutaj, yy, zejdziesz na dół, podejdź tu. Mam nadzieję, że już możesz. Umiesz? To już jest ten moment? Chyba tak. Dobrze. To za chwileczkę mu damy coś ich do jedzonka, żeby z głodu nam nie padł. Okej. Okay. Ty, Aria, też będziesz musiała. Nie wiesz, o co mu chodzi? Czy nie wiesz? Chyba nie wie. Dobra. Dziecko zeszło, także otwieramy lodówkę. Otwórz i damy ci, co tutaj mamy dobrego. O, zjedz tę fasolkę z grubej. No, już obiad w sumie to może być. Nie no, zostaw to dziecko. Zostaw to dziecko. Ktoś mi płacze. To jest środkowe. Więcej opcji nie możemy super skutecznie. Dowiedz się, w czym tkwi problem. A ty wziąłeś sobie jedzonko? Wziąłeś sobie. No i brawo, super chłopak. No dzielne dziecko. <laughs> Okej. Aria, też musisz coś zjeść. Przypadniesz w końcu. Weź sobie resztki. <laughs> Jejku, a jak wy przeżywacie tą nową grupę wiekową? Dajecie sobie radę? Robicie sobie sto dzieci challenge? I jak z tym żyjecie? Bo mi ciężko. <laughs> Jak widać.
Dobra, dzieciaki wróciły ze szkoły. Tak? Tak. Okej. Okay. No to musicie się ogarnąć tutaj. Weź to napraw, dziecko drogie. Musicie, musicie pomóc matce, bo tak się nie da po prostu żyć. Tak się nie da żyć. Weź to sprzątnij, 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 sprzątnij i sprzątnij. Okej. Jeszcze tu situation wykąp. O. Dobra. Ty się, ty to naprawisz, tak? Mhm. <laughs> Które dziecko? Które mi zabiorą? To małe tu? To? Okej. Znaczy nie okej, wiecie. Nie. <laughs> Boże, co tu się dzieje? Brak mi słów, ale ogarniemy to. Jakoś. Co nie? Urodziny będą i będzie dobrze, no. <laughs> Okej. Dobra, to, to dziecko się ogarnęło. Ogarnięte jest jak najbardziej Arią. Yy, dobra, tutaj musimy zmienić pieluszkę. Więcej opcji. Opieka nad dzieckiem. Zmień brudną pieluszkę. Dobra. Ty miałeś to naprawić. Tak a propos. Nie wiem, czy wiesz. Dalej ci coś nie tak? Co ci? Jaki ty masz problem? Gdzie ty idziesz? Zostaw to. Yy, no dobra. <laughs> Okej. No dobrze, no. Poszłaś umyć dziecko. No może i rację, może i rację, bo ja zapominam o takich y, ważnych y, rzeczy. <laughs> Ojej. Dobra, ogarnęłaś dziecko i na dół je znosisz, a u góry też jest, też ma gdzie spać. Dobra, ja sobie tak zatrzymam na chwileczkę czas, sprawdzę, czy u wszystkich wszystko dobrze. <laughs> No, dobra, ty chodzisz, ty umiesz chodzić, możesz iść tutaj. Chodź, układaj, układaj, układaj. Tak. Boże, no, ciężka sytuacja u ciebie jest. Dobra, i pomoc z nocnikiem, siostra ci będzie pomagać. Mm, okej, okay. Ty chodzisz tu. W ogóle ja nie wiem, co, takie coś się tutaj robi. To jest masakra. Nie możesz tego wyrzucić? Potrzebny jest kosz. Masz kosz. No ale okej. Niech będzie. Dobrze. Jak Ario? Dajesz radę? Pewnie nie. Dobra, idź y, się wykąpać. Olej te dzieci. A nie. Tak, a ty możesz tutaj <laughs> pomóc. Ja pierniczę normalnie. Możesz sobie pogadać? Uciszaj, rozmawiaj. <laughs> Nie wiem, o co mu chodzi. Uciszaj. <laughs> Fajnie jest. No, Aria w końcu zasnęła, nie? Na chwilę. Rób głupie miny, rób głupie miny. Ja nie wiem, no ja już nie mam siły, po prostu osłabiają mnie te Simsy. Znowu się drze. <laughs> O, matka wie od razu, o co chodzi. Mama wie wszystko. Jazda bez trzymanki normalnie. Dobra. Aria, idź spać. Nie, znowu. <laughs> O, rany, dobra. Nakarm. <laughs> Ja pierdzielę. Ja jej współczuję. I powiem wam, że Aria już powinna naprawdę przejść na emeryturę. <laughs> Bo to, to są jaja. Dobra, chodź tutaj. Weź sobie resztki. Ani lekcje nie odrobione, nic. Ale jest ponie poniedziałek. Czemu ja myślałam, że piątek? Co, co mi się tu poprzewracało w główce? Piątkowy uczeń, piątkowa uczennica. A nie macie kiedy czasu odrabiać lekcje. Jak u ciebie situation? Dobra. No uczysz się, dziecko, uczysz się. No ale pójdziesz spać. O, tu, śpi. Idź spać. Ładnie. No okej. Aria walczy, jak tylko może i idzie spać. Koniec tej nierównej, nierównej walki. <gasps> Urodziny! Jezu, jak dobrze. <laughs> Chociaż nie wiem, czy się cieszyć. Nie wiem. Do trzech. Raz, dwa, dwa, no dwa, trzy. O Boże, co to jest? Emocjonalny. No okej. Okay. Raz, dwa, no dwa i trzy. O, spokojny. Pasuje mi. Raz, dwa i trzy. Rozpromieniony, no dobrze. To będzie ciekawe, moi drodzy. <laughs> Mm. <laughs> Może zasną na podłodze, co? Idźcie spać. <laughs> Jeju, i człowiek chce, żeby tutaj ładnie to było, wyglądało wszystko i w ogóle i w szczególe. Weź tu połóż jakieś dziecko. Połóż niemowlę do łóżka. No, niech będzie to dziecko. Dobra, przestań się uczyć na chwilę. Idź y, tutaj. Weź dziecko któreś tam. Nie weźmiesz. Poszło spać. O! Nie wiem. Przewiń. Dramat. Y, a u ciebie jak to tutaj wygląda? Głodny jesteś. Weź je na karm. Y, zrób pierdzioszkę, karm z butelki. Karm z butelki i wsadź tutaj postać Agnieszkę. O. Nie, kolejne wstało, rany boskie. Czemu ty nie idziesz spać? Nie. Dobra, otworzymy lodówkę, bo pewnie jest głodne dziecko. Damy tutaj to coś i weź sobie porcję. Okej, ty y, ogarnęłaś dziecko, wsadzisz je tu i będzie dobrze. Ty też musisz iść spać. Przecież ty padasz na twarz. No, właśnie. A lekcje nieodrobione. Odrabiaj lekcje. No i musisz iść spać, bo ty jutro idziesz do szkoły, tak się nie da. No, dramat. Dramatyczna sytuacja. E, Okej, chodź tutaj, skorzystaj sobie w tym brudnym kibelku, bo nikt nie ma czasu tego umyć. Oczywiście, no bo każdy jest zarobiony. <laughs> Cała trójca tu śpi, okej. Dobra, czy ty masz lekcje odrobione? Uzyskaj dodatkowe za... O, świętuj urodziny Simki w imieniu Agnieszka. Bardzo się cieszę. Chociaż nie wiem, czy się cieszę. No chyba trochę się cieszę. No, troszeczkę. No.
Okej, ty widzisz, masz wywalone na lekcję, tak? Na szkołę i w ogóle. To wszystko to takie, pff, co ci tam nie zależy. No. Dobra, idziesz spać, tak? No i bardzo dobrze, bardzo słusznie, wyśpij się, nie nasz dziedziusiu, ty mały, grzeczny. Dobra, Aria w końcu chyba odsypia, no. O nie, dziecko płacze. Dobra, y, opieka. Więcej opcji? Super skuteczna opieka. Często ma czkawkę. Dobra. Ogarniamy w takim razie to dziecko, no bo Aria się naprawdę wyspała, co jestem w ogromnym szoku, bo to jest niesamowite teraz. <gasps> Wstaje dziecko, no pięknie, samo się uczy wszystkiego, no. Mm, dobra, opieka i dżu, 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 więcej opcji, super skuteczna opieka. Okej. Tak, jedno dziecko tutaj śpi, to to dziecko byśmy dali sobie tam do góry. Tutaj, o, proszę bardzo, połóż tutaj, o. Nie tu, no ja mówię do góry, a nie tu. Tutaj też jakieś dziecko będzie musiało wylądować, bo nie mamy na tyle miejsca, ale to po kolei, po kolei, moja droga. No, muszą na zmianę spać w łóżeczkach, no niestety, to, takie życie, life is brutal. Okej. Idziemy do kolejnego dziecka, na przykład do tego. Mm, podnieś. Które to jest? To jest Billy. Billy. Billy jest głodny. Trzeba nakarmić Billy'ego. Karm piersią. Tak, jak nakarmisz piersią. Okej. No, karmisz? Karm, dziecko, karm. Odkryto dziwactwo. Uwielbia przytulanie, jakie to słodkie dziwactwo. Dobra, i Billy'ego też położymy sobie tu. Także no niestety, ale ym, Rawo skończy w tym miejscu. No niestety, na podłodze będzie spał. O, nie mamy miejsca w domu. No, położysz do spania? Pięknie. Dobrze, i niech dzieci sobie tam śpią. Teraz pójdziemy tutaj. E, czemu ty jesteś taki niedobry? E, zaraz, zaraz, zaraz. E, chwila, chwila. Tutaj to, to, to jest Rawo, okej. E, czyli idziemy teraz do Rawo. I obudź. Okej, ty i tak już płaczesz. Także karm piersią. Chodź. Nie no, czemu wy beczycie? Znaczy ty, rozgniewany. Który to? Nie, już, już dobrze. <laughs> Okej. No a to z czego ty chcesz jeść? Czyczka. Dobra, sprawdźmy. Bo nie pamiętam teraz, czy dałam karm piersią, czy z butelki, nie pamiętam, nie mam pojęcia. Drzemka na karm, karm piersią. Czyli nie lubisz z cyca, no to lecimy <laughs> na karm z butelki. Niech nie marudzi, musi jeść. No, Jezu, co za dziecko, no. Co za dziecko? Że ja, ja nie mogę ciebie tutaj posadzić. No. Rany boskie, ja cię muszę nakarmić. Karmisz raz. No. Będzie pyskować.
Okej, i posadź tutaj. Dobra, a ty idź się umyj, ogarnij się. Tak, ty też się poogarniaj, dobra. Jest siódma rano, no niestety tak to wygląda. Taka sytuacja. Dobra, mm, weź to wyrzuć. Gdzie ty idziesz? Powiem wam, że jest naprawdę ciężko. Ja się nie spodziewałam tego bardzo. No dla mnie to, to jest straszne. Ile można mieć dzieci w Simsach? Ja myślałam, że do tego nie dojdzie, że ja będę załamana, a ja jestem załamana. Naprawdę. Chcę zrobić ładne zdjęcie. <laughs> O, jest. Proszę bardzo. Piękne zdjęcie na zakończenie odcinka. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli macie jakieś fajne y, tipy na to, żeby sobie poradzić z tymi dzieciakami, to dajcie koniecznie znać w komentarzach. Będę niezmiernie wdzięczna, bo jak widać, <laughs> jest to dla mnie trochę ciężkie z tymi dzieciuczkami. Trzymajcie się cieplutko, do następnego. Cześć!